Wyobraź sobie, co on powiedział. Ej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy, co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejfy? W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Nie, stop! Aaaa! Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój sejf. On się uśmiecha. Wow! Stos kolorowych popitów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie? I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo. Mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Żelkowe popity są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. Auć, to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka.
Hmm.
Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego.
Hmm.
O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła. Nie chcę. One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma. Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie. Pomóżcie mi. Chcą mnie zjeść. Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weź się wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę. Ojej, co robisz? Muszę jakoś wessać tego robaka. Gotowe. Gotowe. Usta Diany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się. O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ohyda! Daj spokój, nie krzycz. Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie.
Hmm.
A w sejfie czeka na mnie jakiś eliksir. Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka.
Hmm.
To dziwne. Na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo.
Ouch!
Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm?
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój sejf. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci? Głupia butelka. Serio nie rozumiesz? Daj, pokażę ci, jak się pije.
What?
Please.
Ty?
Okay.
Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego? Nie dam ci się napić, to jest moje. I bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproś Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba? O nie. Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz ją zjeść. Takie są zasady. Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady. Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz. Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Auć, po co mi ten szkielet? Zabierzcie go ode mnie. Przestań się śmiać, Mary. Otwórz swój sejf.
Hmm?
Z przyjemnością.
What?
Co to jest? Jakiś cukierek? To znaczy, uwielbiam je, ale dlaczego tak mało?
Hmm?
Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek.
W sumie jestem zadowolona. Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować?
Please. Okay.
No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę?
Hey.
Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy. Po raz kolejny jako pierwsza otworzę sejf.
Hmm?
Myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent.
Wow.
Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też chcę taki, zrób mi zdjęcie. Odejdź i nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje. Co zrobiłyście? Mój nowy telefon. Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina.
Boogers.
Co zrobiłyście? Nie mam już iPhone'a. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój sejf.
Okay.
To dziwne, dlaczego jest pusty? Zobaczmy, co tam jest.
Okay.
O nie! To żaba! Boję się ich! Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy! Fu! Ja też nie chcę tego zwierzaka! No już, spadaj stąd!
Hey, you!
Ja też jej nie potrzebuję, to twoja żaba. A ja mam ją zjeść? No nie ma mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić.
Okay.
What's the matter with you?
No daj buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia.
Okay. Hmm?
No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejfie. Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. Co ja mam z nim zrobić? Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? To dziwne. Dlaczego jest brązowy? Wiem! To czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada!
Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny. Ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej. Ojej, mamy teraz czekoladową Mary! Zjedzmy wszystkie jej palce.
Okay.
Przestań, zdejmij jej ten kapelusz z głowy. Wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uf, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik.
Wow.
Oj, przepraszam, to było niechcący.
Okay.
To nie znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz, to moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to, jesteś w niej cała.
Hmm?
Teraz trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba utknęła.
What?
Żarłok, musisz mnie jeść. Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi. Wyciągnij ten słoik. Próbuję. No dalej, damy radę, damy radę. Ciągnij! Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo Nutelli. Pospieszmy się i zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję.
What?
Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki.
Come on!
Okay.
Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser! Nie chcę go! Ale musisz. Nie chcę go jeść, proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Fuj, co za ohyda. Tak, to wygląda po prostu obrzydliwie.
P-U.
I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne.
Dobra, jakoś dałam radę. Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć. No dalej, na bank mi się pofarci. No dalej, maszyno, nie zawiedź mnie. Chcę coś smacznego. Skittlesy! Szczęście jest dziś po mojej stronie. Ja też powinnam mieć farta. Chcę coś jeszcze pyszniejszego, żeby Mia była zazdrosna. No dalej, dalej, automacie. Co? Karma dla psów? Nie tego się spodziewałam. Dobrze ci tak, Jennifer. Nie ma mowy, dostanę swój smakołyk. O, jakiś magiczny przycisk. Naciśnijmy go razem. Ojej, co się dzieje? Oto i moi goście. Cieszę się, że mogę was powitać w challenge'u. No co, czas naciskać przyciski. Wybieram pomarańczowy. Na pewno mi się poszczęści. Świetny wybór, Jennifer. Co mamy na tablicy? To Nutella. Naprawdę masz szczęście, bo mam tu wiadro Nutelli i jest całe twoje. Ojej, jak pysznie pachnie, to Nutella. Tego smaku nie da się z niczym pomylić. Lej więcej, klaunie, nie oszczędzaj. Jak sobie życzysz. To wszystko, co do ostatniej kropli. Ojej, wiaderko wylądowało mi na głowie. To chyba znak, że Nutella się skończyła. Jeśli pechowa Jennifer została oblana takimi pysznościami, to ja też będę mieć farta. Masz rację, Mia. Dostaniesz pianki marshmallows. Mam tu ich ogromną paczkę, na bank nie będziesz głodna. Ojej, to deszcz marshmallows. Chcę złapać je ustami. Udało się. Mam świetny pomysł. Jennifer, podstaw tu swój policzek. Mia, co ty robisz? Daj spokój, nie krzycz. Co to za pianki bez Nutelli? Pyszota. Ale fajnie to wymyśliłaś. Ojej, Mia ma całe opakowanie pianek. Może podzieli się ze mną. Mia, no hej, dawno się nie widziałyśmy. Dasz mi jedną piankę? Chcesz marshmallows? Pewnie, proszę. Co ty robisz? Nie zamierzam się z tobą dzielić. To są moje pianki, co znaczy, że sama je zjem. Co za chciwuska. W takim razie będę miała własne pianki. Przykro mi to mówić, ale na ekranie nie ma żadnych pianek, moja droga. Ojej, co to jest? Moja głowa, ostrożnie! To oczywiście nie są miękkie marshmallows.
A, to papier toaletowy. To jest świetna okazja, żeby zrobić psikusa Mii. To kara za jej chciwość.
What?
Co się dzieje? To papier toaletowy? Czemu on jest wymazany? Ej! Musisz bardziej pilnować swoich smakołyków, łakomczuchu. Teraz jestem cała w tym czymś. Chcę jak najszybciej wziąć prysznic. Żadnych pryszniców, kochana, tylko ty i guziki. No i dobra, wcisnę dwa naraz. Świetna decyzja, uwielbiam aktywnych gości. Miód i mąka, o tak Mia, to będzie spektakularne. Zdejmuję pokrywkę i zaczynamy. Ojej, coś mi się leje na głowę. Coś bardzo słodkiego. To miód, uwielbiam miód. Cieszę się, że ci się podoba. A teraz część rozrywkowa. Co za uczta. Nie ruszaj się tam. Ojej, coś się na mnie sypie. Coś białego. To śnieg? Nie, to chyba mąka. Zgadłaś, smacznego. I z czego mam się niby cieszyć? Nie wiem, Mia, ale wyglądasz jak ciasto na pierogi.
What?
Mniej gadania, więcej działania, Jennifer. No dobra, ten różowy przycisk wygląda nieszkodliwie. I przyniósł ci chrupiące kółeczka unicorn. Gratulacje. Ojej, jestem gotowa. No to nie będę kazał ci czekać. Otwórz szeroko usta, Jennifer. Co za pyszności. Smacznego, moja droga, bo szczęście może się odwrócić w każdej chwili. O, wiem! Mam przecież wiaderko po Nutelli. Można w niego zbierać kółeczka. Dzięki temu o wiele łatwiej je zjem. Są przepyszne. Można nabrać całą garść naraz. Jennifer, cieszę się, że jesteś szczęśliwa. A żebym była jeszcze bardziej szczęśliwa, trzeba coś dodać. Co ci chodzi po głowie? A, już rozumiem. Mleko oczywiście. Co to za śniadanie bez mleka? Bardzo sprytnie, Jennifer. No, od razu inna sprawa. Podstawię moje wiadro pod strumień. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Ej, klaunie, a co ze mną? Patrz, nacisnęłam przycisk. Pospiesz się i zrzuć mi coś smacznego. Nie chcę cię smucić, Mia, ale nie sądzę, że psie jedzenie można nazwać smacznym. Ale na pewno będzie zabawnie. Fu, co za smród. Nie na to liczyłam. Wystarczy, przestań.
Nie chcę już się bawić w żadne twoje gierki, klaunie. Dopóki jesteś w tym pudełku, Mia, obowiązują moje zasady. Kiedy stąd wyjdę, lepiej trzymaj się z daleka. Nieźle wyglądasz, Mia. Z przyjemnością się na to patrzy. Ale nie mam czasu. Nacisnę kilka guzików na raz. Odważna decyzja. Jak każda odważna decyzja ma swoje konsekwencje. Oto moje ulubione połączenie. Zaczniemy od jajek. Ojej, to boli. To jakieś kamienie?
Oh, man!
O nie, to surowe jajka. Kurczę, co za pech. Prosto w twarz. No i jak, Jennifer? Pamiętasz? Wcisnęłaś dwa przyciski. Co? To jeszcze nie wszystko? Nie wszystko, teraz pióra. Ojej, to pióra, jakich dużo. Moje szczęście naprawdę się skończyło. Wyglądam teraz jak kurczak. To przez ciebie, klaunie. Te pióra naprawdę ci pasują, Jennifer.
What?
Z czego się śmiejesz? Naciskaj guzik, Mija, dalej. Dobra, niech będzie ten. Wow, no co za szczęście! Tabasco! Mija, trzymaj się mocno i lepiej nie otwieraj ust. Dzięki za wskazówkę. Mógłbyś po prostu nie polewać mnie tym sosem. Takie są zasady, Mija, dlatego musisz to jakoś wytrzymać. Dzięki Bogu już koniec. Ojej, jednak ten sos wpadł mi do ust i ja płonę. To niesamowite, co za zabawa. Ojej, pomocy, straż! Nie trzeba było oblewać ludzi sosem tabasco. Dobra, Mija, pomogę ci. Założę swój kostium, teraz jestem jak prawdziwy strażak. Na razie ugaszę te płomienie. Uff, dzięki. Teraz jestem cała mokra, ale przynajmniej nie płonę. Dobra robota. No to super, uważam challenge za udany. Dobrze, że mam takie małe jajko. Dlaczego ja mam takie duże?
No!
O nie, to straszne. Ale to Wita ma największego pecha. Przestańcie się śmiać. Casey, zjadaj swoje jajko. Nie dziękuję. Alex, ty zaczynaj. Dobra, troszkę nim potrząsnę. Spróbuję je ugryźć. Coś mi się nie udaje.
Okay.
No trudno, nic z tego.
What?
Wiesz co? Mam tu coś dla ciebie. Trzymaj. Dzięki, Casey. Dobra, zaczynamy. O nie, o nie! A, co za ohyda! To obrzydliwe! Jakie ogromne żółtko, fu! Niedobrze mi. Ale masz minę, Alex. Lepiej ty zjadaj swoje jajko, Casey. Spokojnie, zobaczcie, co mam. Co to takiego?
Najpierw trzeba wszystko przygotować. Rozbijamy jajko na patelni i smażymy. Voila! Idealne jajko sadzone gotowe. Wow, ekstra! Czas na jedzenie. To jest takie dobre. Gotowe. Teraz twoja kolej, Wita. O nie. Co tam jest? Trzeba tu podjąć jakieś poważne działania. Oj, aj, aj! Wow, ale super! Będę potrzebowała czegoś do ochrony. Co ona zamierza zrobić? A masz! Właśnie tak! Ojej, co ona wyprawia? Zobaczmy, co jest w środku. Aj! Ostrożniej! Jak tu dużo fajnych słodyczy! Prawdziwa uczta! Ekstra Wita, podziel się przynajmniej jednym smakołykiem, proszę! No, w porządku. Proszę bardzo, niech wam będzie. Dzięki. Jakie słodkie maleństwo. Ja też mam niesamowite płatki. To niewiarygodne. Mam taką ogromną paczkę. Wygląda na to, że masz pecha, Wita. Śmiejcie się ile chcecie. Jaki przyjemny dźwięk. Co? Tylko jeden? No dobra, mam jeszcze mleko. Kropelka? Tylko jedna kropelka? Biedna Wita. Lepiej zjadaj swoje płatki, Alex. Jestem za. Ekstra. Pyszności. A teraz zalewamy to wszystko mlekiem. O tak. Wygląda super pysznie. A teraz wszystko naraz. Super. Jak on łapczywie to je. Tak, nie wygląda to zbyt apetycznie. Co z tego, to było niesamowite. Casey, twoja kolej. Niby jak ja mam wypić tyle mleka? Mam pomysł. Wsypujemy wszystkie płatki do miski. Właśnie w ten sposób.
Wow, jak ona ma dużo płatków. Ojej, to wręcz deszcz słodyczy. Tak. Łap, łap ich jak najwięcej. Fajnie. A teraz dodajemy trochę mleka. No rewelacja. I czas na jedzenie. To jest po prostu niesamowicie apetyczne. Zgadzam się. Ciekawe, ile czasu zajmie jej zjedzenie tego wszystkiego. Zobacz, jak śmiesznie wyglądają moje kucyki. Uff, skończyłam. Co się stało? Chyba ktoś tu zjadł za dużo. Oj, nie czuję się najlepiej. Słabo mi. Jaki piękny torcik. A ja mam nie tylko piękny, ale i ogromny. Lepiej zobacz, co ma Casey. Wow, o jacie. Jakie mam niesamowite ciasto. Ojej, Alex, widzę, że ty masz jakiś mikrotort. Masz pecha.
Okay.
Śmiejcie się, śmiejcie, a ja zacznę jeść.
Oh, baby.
Mam nawet widelec i nóż. W odpowiednim rozmiarze. No to próbujemy. Jakie pyszne. Myślę, że mogę go zjeść w całości. Rewelacja. Wita, twoja kolej. Nie musisz mnie długo namawiać. No to zaczynam. Jakie to jest pyszne. Palce lizać. Fuj, jak ona niechlujnie je, to odrażające. Chcę go zjeść w całości. Nie mogę się zatrzymać. Ale wygląda, jest cała wymazana niebieskim kremem. Z czego się śmiejecie? Lepiej zjadaj swoje ciasto, Casey. Z wielką chęcią. Ojej! Nie mogę na to patrzeć, fuj! Gdzie się podziały jej maniery? Pyszności! Co się stało z waszymi twarzami? Co? O nie! A! Załatwiło ją jej własne ciasto! Nie, udało mi się zrobić unik. Auć! W sumie to też można zjeść. Ja też spróbuję troszeczkę.